Co my tu mamy? No przepiękny, głęboki wąwóz porośnięty buczyną, poprzetykany sosnami, graby, które obejmują sosny i początek wiosny, a właściwie już kwiecień, tak? To, to nie można mówić o początku. Ta ścieżka super mchem poprzetykana i zielony szlak, który ma zaprowadzić mnie do jakiegoś głazu. Zaraz co to za głaz tam jest, ale może rozejrzyjmy się dookoła. pięćset sześćdziesiąt to jest rezerwat Dolina Świergotki. jedenaście hektarów z kawałkiem chronione. Od osiemdziesiątego dziewiątego roku Buczyna Pomorska. I to jest właśnie ten przedmiot ochrony. Ale ten wąwóz prześliczny. Tysiące wykrotów na Świergotce. No i buki. Zawsze fascynowały mnie siewki buka. Prze- <laughs> śmieszne są. O, jedna, druga, trzecia. Można były ułożyć o, w numer tego rezerwatu. Tutaj jest cała piątka. Superowo. No i też mchy malujące na zielono tu zbocza. Czasami one są niemal pionowe, to niemal pionowa ściana jest. No i ta strona chyba bardziej malownicza od tamtej. Tam nie widzę takich mchów, ale ścianę wysoką jak tutaj. Przed wjazdem do tego rezerwatu rozmawiałem z takim panem o, lokalnym, który opowiedział historię o przyjazdu pewnego Niemca urodzonego w tym, w tym miejscu, bo to jest Lubiechów Dolny, kilka kilometrów od Cedy-, Cedyni. No i ten Niemiec chciał, żeby go właśnie zaprowadzić do głazu Bismarcka. No, pan nie słyszał o głazie Bismarcka. Mówił, że tu jest głaz, ale Hitlera, i go przyprowadził właśnie do tego głazu, do którego i mi udało się dojść.
Tu jest napis o kim dotyczący kogoś innego. A się zagłębiał w to, bo chciałem się jeszcze nacieszyć tym jarem, tym wąwozem, tą rzeczką Świergotką. Ona kiedyś e, używana była przez lokalnych ludzi do spławiania drewna. Trochę to niewiarygodne, ale biorąc pod uwagę to, że zimy kiedyś wyglądały zdecydowanie inaczej, to ilość wody w Świergotce mogła być też dużo inna. Podobno spławiali buczynę do Odry. I ja w tamtym kierunku. To tyle.